Kurwa, jeszcze palcem zajebałem. Co za szmata jebana.
Dobra, jestem. Maciej, se z tobą pogadał, ale nie można w F1.
Nie, resetuję to, ja to resetuję, kur...
Jak Piotruś przeinstalowujesz już po raz kolejny?
Kurwa, z bani w tą kierownicę.
Tego co ja wiedziałem.
No do 20, do 20.
Od razu było, dawaj dociskaj go, żeby on zrobił, bo on zrobi szybciej sub 30 niż ja sub 25.
Ale to dobra, no, Nie dociśnij mi, żeby, Kurwa,
Dobra, zamknij graj. Jak nie, kurwa, ty jesteś... Ty masz lepsze seedy ode mnie, głąbie jebany.
Zamknij pizdę, nie wyzywaj go, kurwa, co ty teraz ci odjebało? Masz tier 2, kurwa, masz chujowy czas, więc go kurwa nie wyzywaj, ty jesteś pierdolnięty, jesteś pierdolnięty. Ma 4 minuty gorsze od ciebie, kurwa, czas, a dwa tiery was różnią. Sam kurwa miałeś dobre seedy, więc nie pierdolij i nie wyzywaj go.
No i mówię, że ja nie mam takich seedów, kurwa, jak on.
Kurwa, ty widziałeś swoje seedy wczoraj? Weź się ogarnij, nie wyzywaj go. Nie wyzywaj go, kurwa, jak sam kurwa robisz.
Człowieku, niech on
Sam kurwa robisz, więc go nie wyzywaj.
No dlatego ja robię, dlatego niech on zrobi, kurwa, o to mi chodzi.
To nie rób chuja, kurwa, bo to nie jest wina seedów, tylko to jest twoja wina.
Kurwa nie, no nie jest wina seedów, że nie wchodzę w trzeciej minucie, nie mam dwóch bastionów, 5 razy pod rząd.
To jest twoja wina, to jest kurwa twoja wina, no. Więc się weź w siebie, a nie, że innych kurwa teraz poganisz i
wyzywasz. Kurwa, człowieku.
No chuj się przygotowaliśmy, burmistrzu.
A jaką sprawę macie?
Tawernę chcieliśmy otworzyć.
Nie.
Nie?
Nie.
A coś innego burmistrzu ogólnie dałoby radę otworzyć w mieście, czy to kurwa nawet nikt
Tak, możecie otworzyć drzwi i wypierdalać. <laughs> Żartowałem, żartowałem, ale musiałem to powiedzieć, bo pasowało strasznie.
No tak.
Ale było dobre, było dobre. Nie, zostańcie panowie.
Dlaczego patologia?
Ja cię widziałem. Nic.
A znasz kurwa Delfina czy nie?
Delfina? Dlaczego patologia mówicie o mnie?
Delfina nie znasz? Bedoesa?
Bedoesa?
Nie, nie kojarzę. Ja nie słucham polskiej muzyki, ja jestem opium bardziej.
Nie kojarzysz?
To ja cię widziałem, ty kurwa.
Jak co?
To jesteś kurwa z jebanym tak.
Kurwa i konia biją. Ja dole, ale grubo.
Nie jebi mi samooceny, że mi nie poszło w dół.
W sensie nie jesteś w moim typie, Aczkolwiek nie jesteś brzydki.
ale jest... Nie jestem brzydki? A kolega jest brzydki?
Nie.
A kto jest najładniejszy? Jakbyś musiała już...
No ty.
Wystarczy.
W sensie, no...
No sorry, mordo, ale... Ale jest starszy.
Ale...
Starszy i wyższy.
Bardziej zjebany to on jest mniej.
A co z tego?
Nikt normalny nie streamuje, wiesz.
A, czyli kto bardziej zjebany, tym ci się bardziej podoba.
Nie, ja... O,
Dobra, dziewczyny, idziemy na złotą, jedziecie z nami?
A idziecie na złotą?
3 minuty, nie.
Na złotą.
WH stoi na 3.
My już ten skuter, co żeś chciał ukraść, to myśmy go już ukradli.
Szkoda, że nie pomyliłyście skutera z moim sercem. To by było o wiele bardziej ciekawsze. Chciałem przeżyć taką romantyczną chwilę kiedyś.
Ojej.
Omyłkowo byś to zrobiła.
Cześć Andrzej, bardzo mi.
Cześć Paulina.
No kurwa dzika kurwo! Jebana, wylatujesz z lobby, ci starą rucham! Na śmierć!
Gość w ogóle nie No wiedzą, mówię ci, no patrz, zobacz, a ja dostaję pod nogi bolo, bo wiedzą. Mówię ci, że nagle wiedzą wszystko, ktoś się rozjebał, dał im linki człowieku. Wyobraź sobie, że gościu strzela się z wami na środku, ja na łoku mu plecy robię, przerywa to strzelanie, biegnie na pełnej i wychodzi we mnie w prefire'em. Bo wiesz, że skracam na łoku. To jest nierealne, żeby gościu w trakcie strzelaniny przerwał to i biegł w drugą stronę. Tak się nie robi, to nie miał po co tam biec w ogóle tak. To jest od razu widać, każdy granat dostajesz pod nogi. Gdzie byś nie stał, dlatego grają wolno.
Drodzy Państwo, musimy teraz wygrać, ponieważ...
Dlatego w Terro mieliśmy przewagę puszując.
Artykuł 60.
Dobra, no i co, kurwa?
Znajduję. O kurwa.
Ja z tym debilem już nie gram, chuj mu w łeb.
No i kurwa, Ader! Przesadziłeś, kurwa. No i wyszedł z Discorda, no.
Ej, ale bez kitu chciałem najda rzucić.
Ale kurwa, artykuł 60, kurwa, żeś przeczytał. No i brawo, kurwa, brawo się popisałeś, kurwa.
Nie zaboli w ogóle.
Nie ruszaj się. Gotowy?
Za paką.
No mówiłem, że właśnie to nie jest to. To mi nie wierzyłeś.
Ja pierdolę, co to jest? To jest jadalne?
No tak, tak.
Ja tego nie chcę, bo ja dupę stanę taką.
To masz jednego tego.
Co on tu kręci?
Dawid, chodź. Mam pytanie, bo mogę sobie zdjęcie.
Dawaj! Dawaj!
Stój!
Dawaj! Dawaj! No to nie. Myślałam, że mamy jasno ustalony sygnał.
Sorry, dawaj.
Hej, Mercedes.
Z tym serkiem i oczywiście browar musi być dobity, bo wreszcie się go...
O kurde, jaka małpa! Jaka fajna małpa! I patrz, normalnie bierzesz sobie w ręce coś.
Coś podobne do twojej mamy.
<laughs> Przestań, Dawid, przestań.
Do twojej mamy brania.
No nie, no bo ja mam...
Przepraszam! Jak pan zarobił na ten samochód?
Ja?
No.
Nie mogę powiedzieć.
To nic.
Ale jesteś malutki. Widziałeś takiego ostatniego?
No, widziałem.
Ale jesteś malutki. Prowadzę salon kosmetyczny.
Dobra.
Tyłem, tyłem, paja, żebyś se ręki nie przytrzasnął.
Kurwa, ale chujowo! Jezu, jaka chujnia! Loda ci zrobię, loda ci zrobię, loda... Dobra, poddaję się, loda zrobię, loda zrobię. Loda zrobię, zapraszam, zapraszam tutaj. No to chodź tutaj, zapraszam. Loda zrobię, loda zrobię. Frizujcie tą kurwę! Frizujcie tą kurwę! Frizujcie tą kurwę! Frizujcie tą kurwę! Frizuj tą kurwę!
Myślę, że tu już chodzi o honor, a nie o pieniądze tylko.
Dobra, ja mam wyjebane. Dzisiaj i jutro jest raz. I do momentu turnieju jest tylko F1 i ta sucharowska kurwa będzie zlizywać kurwa ślady po oponach za mną.
Uwaga, świeca. Uwaga, świeca.
O, kurwa! O! Patrzcie, kurwa, jak jestem wygimnastymikowany! Jak jestem wygimnastykowany! Kurwa, jego mać! Taki jestem wygimnastymikowany!
Wychylamy?
Nie, zobacz Nubasku tu na ziemię. Co jest na ziemi, Nubasku?
A ja widzę, że tutaj, ale ja nie wychylam tym cieniem.
No dobra, no ale oni cię widzą na ścianie wtedy, wiesz?
Jakiej k***a ścianie?
No właśnie, ty nawet nie wiesz, że za tobą jest lampa, człowieku, która daje cień i gościu cię widzi.
Ale tu jest mój cień, kurwa!
Dobra, nieważne.
Dobra, dawać, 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 wychodzimy. Dawać.
Nieważne.
No. I państwo z Ukrainy?
Nie, jestem Polakiem.
Okej, no temat następujący. Na Ukrainie trwa wojna i z takim inicjatywą obywatelską podchodzimy do wszystkich Ukraińców, żeby stanęli ramię w ramię, brat z bratem. I powołania, takie wezwanie obywatelskie na front. Wręczamy ludziom.
Proszę zobaczyć.
Smok, no. Tak. Tu nikogo nie ma takiego, tak?
Nie, nie.
Dobra, to idziemy dalej.
Obróć się, Charlie. Musiałem ci dawno już wcześniej ci to już powiedzieć, Charles. Możesz się obrócić. Tak naprawdę jestem i uwielbiam sobie wsadzać duże przedmioty do d***y.